Witamy wszystkich na naszym,
Cześć Marta, witamy wszystkich.
na naszym kanale e, Świadomość, Rozwój, Spełnienie. E, mamy nadzieję, że e, lubicie nas oglądać, bo my naprawdę bardzo lubimy rozmawiać z Wami i bardzo lubimy się naszą wiedzą dzielić.
Absolutnie.
Tak, e, dzisiaj mamy e, taki temat, który naprawdę na pewno jest wszystkim, e, że tak powiem, bardzo bliski sercu. Jest to temat o strachu. E, dlaczego strach jest taki, taki bardzo ważny i dlaczego nas tak paraliżuje? Kasiu, a jeszcze chciałam dodać, że my obydwie tutaj spotykamy się oczywiście, żeby się z Wami zapoznać, ale też przede wszystkim, żeby pokazać Wam, że życie jest czasami takie bardziej, znaczy, że my się otwieramy na życie, że my jesteśmy coachami, tak? I my staramy się pomagać Was poprzez dzielenie się naszą wiedzą i zapraszamy Was do kontaktu z nami, zapraszamy Was do tego, do podzielenia się y, waszymi spostrzeżeniami, ale też kłopotami. Jeżeli macie coś, to my z wielką radością um, wspier- jak to powiedzieć, wesprzemy Was, tak? Wesprzemy Was w Waszej drodze, bo i Kasia, i ja mamy um, drogi, które już przeszłyśmy, które nie do końca zawsze były takie usłane różami i wiemy, jak to się robi. Tak, Kasiu?
Absolutnie, więc jesteśmy tutaj dla Was i absolutnie, jak macie jakiekolwiek problemy, Marta tutaj poda nasz e, adres e-mailowy i proszę się kontaktować z nami, żebyśmy sobie, żebyśmy się czuli, że tworzymy jakieś takie, taką grupę, taki, taki, nie wiem, po polsku się mówi community i żebyśmy tak, wspólnotę i, i, i trzymali się razem i sobie pomagali, bo naprawdę mamy doświadczenie.
Wspólnotę? Tak jest. E, więc wracajmy do tematu o strachu. Strach ma wielkie rogi, tak? A tak
Nie, strach ma wielkie oczy.
oczy, no, no właśnie, no i na jedno, tak.
Tak. I, i super, super, że to powiedziałaś, bo akurat tak sobie pomyślałam, jak ja zacznę na ten temat mówić. Nawet zaczynając o tym, mówiąc, strach ma wielkie oczy i podejrzewam, że nie ma nikogo w Polsce, może jeszcze nie to młodsze pokolenie, tylko nasze pokolenie, to było przekonanie, w którym praktycznie dorastaliśmy. Strach ma wielkie oczy, więc trzeba się bać, prawda? No to tak humorystycznie, ale dlaczego w sumie chcę dzisiaj mówić na temat strachu i dlaczego i co robić z tym strachem, jak ten strach jest? Bo tutaj jesteśmy po to, żeby dawać jakieś szybkie, zwięzłe e, instrukcje i zrozumieć przede wszystkim, co to jest strach. Więc tak, tak jak we wcześniejszych filmach naszych już mm, tłumaczyliśmy na temat poziomu świadomości, więc Strach pochodzi praktycznie z jednego poziomu świadomości, a może tak bardziej z tych dwóch poziomów świadomości, czyli to jest ta osobowa świadomość i nieświadomość, czyli nasze ciało i to, co jest konstrukcją naszego ego. Tam jest siedlisko, to jest siedlisko, to jest produkcja, to jest maszyna praktycznie produkowania e, strachu. Dlaczego? Względem, względem tego też, jak wspominałam wcześniej, my jesteśmy zaprogramowani do pewnej jakby osobowości, gdzie większość czasu nie, nawet nie wiemy, do jakiej osobowości jesteśmy zaprogramowani, ale z tej osobowości praktycznie nie możemy zrezygnować i nasz, nasza świadomość będzie nas cały czas, ta strachliwa świadomość będzie chciała nas w tym utrzymywać, więc względem małych rzeczy, które na przykład chcemy zacząć robić nowe, czegoś spróbować, czy, yy, czy na przykład jak nam coś nie wyjdzie, to nas, to nas w tym momencie może zaatakować strach. Nie robić tego, bo coś się może wydarzyć, prawda? Albo coś ktoś zrobi, to od razu się boi, będzie osądzony. Więc strach, ja to nazywam, jest to jakby taki um, jak to się mówi, płynny język tej części świadomości. Tam w innym języku się praktycznie nie mówi, tam istnieje tylko strach. Więc żeby to bardziej, chciałabym bardzo to tak spłycić, pokazać, że to jest, że to jest, tam nie ma nikogo myślącego, kto nam mówi logicznie, że trzeba się bać. Oczywiście są części w naszym życiu, że dobrze się bać, bo jak się ogień pali, żeby się nie oparzyć, czy żeby bać się, że jak się stoi nad skałą, żeby nie zlecieć. To są takie podstawowe rzeczy. Ale bać się, żeby na przykład podjąć decyzję i spróbować coś nowego, żeby bać się poznać nowych ludzi, żeby bać się wyjechać gdziekolwiek. I to są niby takie banalne rzeczy, ale większość z nas nie podejmuje takich decyzji, bo po prostu się ludzie boją. I, i z jakiegoś powodu wierzą temu głosowi w głowie, że trzeba się bać. Co ja nazywam strachem ogólnie z mojej praktyki, z mojej, z mojej pracy, z czym się zajmuję. Więc strach, ja nazywam, to jest produkt nieujarzmionego umysłu. Dlaczego tak jest? Bo do momentu, kiedy słuchamy tego, co jest w głowie, to jesteśmy e, ofiarami tego strachu. Po prostu wierzymy, że to, co nam jest mówione w głowie, to jest prawda, a że wszystko tam jest, y, prawda, zaplecione i namoczone i wyprasowane strachem, więc z tamtej części nic innego nie wychodzi. I, i, i tak jak powiedziałam, więc to, żeby wyjść z tego strachu w takiej większej, w takim większym formacie, czyli zacząć żyć praktycznie w wolności, w swobodzie, w szczęściu i, i w tym, to trzeba być przede wszystkim świadomy do trzech poziomów świadomości, że jeszcze jest inny poziom świadomości, czyli poziom naszego serca, z którego możemy żyć i tam strach nie istnieje. Istnieje tylko w umyśle, który jest nieświadomy, który wierzy wszystko, co ten automatyczny umysł nam mówi i on nie, On, on nie jest jakby, chciałam powiedzieć, że on nie jest jakby myślącą, to nie jest osoba, która jest Bogiem w głowie, która mówi, że tak powinno być. Wysyła nam strach i mamy się tego bać, bo ta część umysłu nas nie chce, żebyśmy się zmieniali. Więc będzie w każdej formie będziemy dostawali sygnały strachu, czy to są myśli, czy to są emocje, czy to są jakieś sytuacje, które nam się zaczynają wydarzyć, które będą chciały nas ściśniać i żebyśmy się w kółko bali. Więc jest to z moich obserwacji, muszę powiedzieć, że mnóstwo ludzi żyje w ten sposób, że nawet boi się wiedzieć więcej na temat czegoś, bo to nie jest pewne, bo, bo widocznie słucha tej rozmowy w, w głowie, która mówi, a po co nie, nie warto, bo, bo po co to próbować. Wszystko jest nasączone strachem, a tak naprawdę przez to, że słuchamy tego, nie żyjemy, my nie korzystamy z życia, my po prostu się przesuwamy, aby przeżyć. I ten strach jest paraliżujący. Ten strach nas blokuje przed rozwojem. Ten strach nas, nas krytykuje, nas cały czas trzyma małymi. Więc nasza rola jest, żeby sobie z tym, prawda, dać radę i być tą świadomą osobą. To może na ten początek to tak chciałam powiedzieć, nie?
No dobrze, Kasiu, y, pięknie powiedziałaś, ale zobacz, y, strach, y, y, super, super, że wspomniałaś, że mamy taki prymitywny strach, który nam pozwala przeżyć, tak? To jest świetne, ale też y, <laughs> ja bym to nazwała, że strach, który nam nie pozwala żyć.
Tak.
Jedna jest część, że nam, wiesz, trzyma nas w przeżyciu, tak? Bo, bo chroni nas, a z drugiej strony nie pozwala nam przejść na tą drugą stronę i też przeżyć. Ale e, wspomniałaś, że masz jakieś, e, masz takie mm, pewne rzeczy, w jaki sposób my możemy ten strach e, tak jakby nie tyle co okiełznać, tak? Bo to nie o, o to chodzi, tylko bardziej chodzi o świadomość tego, że mamy ten strach, ale wybieramy jednak spotkanie się z tym strachem i zrobienie czegoś, podjęcie jakiejś decyzji, pojechanie gdzieś. Powiedz mi, proszę, i powiedz nam tak naprawdę, w jaki sposób ty dajesz sobie radę ze swoim strachem, w jaki sposób, ty, jakie, jakie narzędzie ty masz dla siebie samej.
Znaczy, znaczy ja, moje narzędzie, które przypuśćmy mam teraz i używam i one, nie używam go często, bo już okiełzna, okiełznałam tego, tego szatana, tak, absolutnie, ale powiem przede wszystkim są jakby dwie formy strachu, które się pojawiają.
Nie masz takiego strachu?
Są, jest forma strachu, który sami tworzymy, czyli on się zaczyna od tego, że pozwalamy myśli, dopuszczamy pewne myśli. In, innym słowem, ta myśl, która jest negatywna, która jest bardzo wywołująca te emocje w ciele, ten strach, my cały czas myślimy na ten temat. I cały czas, jak, ja, jak się mówi, my ją cały czas jakby rozweselamy swoją uwagą, czyli cały czas zwracamy uwagę na tą myśl. Jeżeli na przykład będę, zacznę sobie myśleć na temat, będzie wojna. I ja cały czas będę mówiła, no ciekawe, czy będzie ta wojna.
No jest prawdopodobnie, że będzie wojna. I cały czas będę myślała na ten temat. W ten sam sposób ja pobudzam wszystkie e, jakby takie e, możliwości pamięci, które były zarejestrowane w moim całym życiu z tyłu mojej głowy, więc ja uruchamiam całą formę strachu w momencie, kiedy zaczynam na ten temat myśleć. Jak sobie z tym szybko dać radę? Być, zapytać sobie pytanie, jakie myśli ja myślę, które wywołują we mnie ten strach. W momencie, kiedy zadasz sobie to pytanie, jakie myśli ja myślę teraz, czyli praktycznie być świadomym swoich myśli i praktycznie być możliwym, żeby je zaobserwować. Jakie to są myśli? Czyli obserwować swoje myśli to już jest bardzo duży krok do przodu, bo się nie identyfikujemy z tymi myślami. My nie jesteśmy myślami, więc automatycznie się oddzielamy od tych myśli. To już jest bardzo silna, silny element jakby walczy, nie walczenia, tylko dawania sobie rady, prawda, ze strachem. Do momentu, kiedy się, w momencie, kiedy się zauważa, że się myśli myśli strachowe, już się nie jestem strachem. I teraz można fajne takie ćwiczenie zrobić, co wielu ludziom to bardzo dużo pomogło. Więc w momencie, kiedy człowiek zidentyfikuje, że się czegoś zaczyna bać, się czuje taki poddenerwowany, boi się tego, ale zrobi to ćwiczenie, że zidentyfikuje te myśli, faktycznie myślałem o tym, o tym, co myślę i to powoduje we mnie, czyli wyobrazić sobie teraz tą sytuację, w której się boisz, prawda? Czyli boisz się może tej wojny, czy boisz się spotkania z kimś, czy boisz się czegokolwiek. Wyobrazić sobie tą sytuację, zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że ona jest i zauważyć, że ta sytuacja się oddala tak daleko, że się robi maluteńka i wtedy się zapytać, jak ja to czuję w ciele, jak tego już nie widzę. To jest momentalna zmiana całkowicie twojej neurologii. Tej rzeczy nie ma. To jest nasza własna siła, gdzie możemy zmienić największego potwora, możemy go zmniejszyć w głowie i odsunąć jak najdalej. To się tak zwane nazywa, nazywa dysocjacja, nie powiem tego dobrze, czyli oddalanie, bo wszystko my kreujemy sobie w głowie.
Oddzielenie.
Tak, wszystko sobie kreujemy, te największe potwory w głowie i w ten sposób możemy je sobie, prawda, eliminować. To jest jedna rzecz. A druga jeszcze jest taka rzecz, że czasami jak z ludźmi rozmawiam, no mówią do mnie tak, no tak, ale Kasia, nagle przychodzi taki strach, który jest straszny. Więc tak, strach sobie przychodzi, bo to jest forma emocji. Emocja to jest energia, która jest gdzieś w naszym ciele zaprogramowana. Więc mamy nasze pięć zmysłów, gdzie my tworzymy naszą rzeczywistość, czyli patrzymy, dotykamy, czujemy, węszymy, słyszymy. I w związku z małym elementem, na przykład nieświadomego zauważenia czegoś, możemy uruchomić jakąś pamięć u siebie, która jest właśnie połączona z tym bardzo nieprzyjemnym emocją, jakaś, która miała kiedyś do, jakieś do czynienia. Więc co trzeba w takim momencie robić? Zamiast się bać i panikować i, i, i nakręcać się i podejmować bezmyślne decyzje w takiej W momencie, kiedy się reaguje na strach, człowiek się boi, wziąć trzeba koniecznie głęboki oddech albo trzy głębokie oddechy, podnieść ręce wysoko do góry, zmieniamy wtedy, podtrzymać dwie minuty ręce w górę, wziąć głęboki oddech i wtedy pozwolić, zamknąć sobie oczy i pozwolić tej emocji odejść. To jest tylko emocja, to jest tylko pamięć, która pokazała się w związku z tym, że gdzieś na poziomie nieświadomym na coś gdzieś nasz system zareagował. Pozwolić temu odejść. I jak pozwalamy jakiejś energii odejść, to możemy sobie wtedy wyobrazić wielkie słońce nad głową, które wchodzi w nas cały środek, wchodzi do naszego serca, czujemy się coraz cieplej, coraz, czujemy się coraz lepiej i odczuwamy spokój i wewnętrzną radość, zgodę wewnętrzną. To jest takie najprostsze ćwiczenie, jakie może być. A jeszcze takie szybkie trzecie ćwiczenie, Marta, to bym chciała wspomnieć, to jest to, że w momencie, kiedy zaczynamy widzieć, czuć, że się jesteśmy poddenerwowani, coś się dzieje, ten strach, ze strachem zapytać się, jak ja mówiłam na ten temat, ale jeszcze raz powtórzę, jakie myśli ja myślę teraz, które powodują to? Jak tylko to sobie zadasz pytanie, automatycznie oddzielasz te myśli od siebie. Nie jesteś tą energią tych myśli, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Pięknie. Dziękuję, Kasiu, ci za, za podzielenie się tym, bo to jest jednak bardzo ważne.
Tak. I tak jeszcze jak Marta chciałam powiedzieć, że naprawdę i do wszystkich ludzi, bo, bo wiem, że jest to problem, zdaję sobie z tego sprawę, że, że nie możemy unikać strachu. Jak się strach pojawia, nie możemy go unikać, my musimy go, my musimy go tak spojrzeć na niego, okej, no jest tutaj. I co z tego? Zrozumieć z tego, jak to, że my jesteśmy, którzy mamy tą siłę, strach przychodzi, zobaczyć go jako emocję, jako energię, która się pojawia i przechodzi. Mieć na to spojrzenie, że my na to patrzymy, a nie jesteśmy tym strachem. Bo to też jest bardzo ważne.
No tak, takie, tak jak wcześniej wspomniałaś, oddzielenie się od strachu, tak? Zobaczenie z naszego, z naszego wyższego poziomu tak naprawdę.
Widzisz? Tak.
No.
Tak, być świadomym tego, a nie być strachem. Ja to zawsze mówię, nie jesteś strachem. Strach się tam gdzieś odbywa, ale ty musisz go zauważyć, oddzielić, odsunąć, zrobić z nim coś i zamienić na coś, co chcesz.
No tak.
Prawda?
Tak, dla wszystkich nas bardzo ważne jest zrozumieć, że strach jest emocją i emoc-, a emocje przychodzą i odchodzą, tak? Um, jeszcze jest jedna taka rzecz, którą ja się chciałam podzielić, to jest tak jakby my wielu rzeczom, rzeczom nadajemy sens, nadajemy, ja to nazywam, dosyć często naklejamy różne rzeczy, na przykład o, to jest dobre, to jest złe, ja muszę to, ja muszę tamto, tak jakby my wszystko, nasz umysł za każdym razem musi wiedzieć, Nasz umysł, jeżeli nie wie, to wtedy panikuje, to wtedy nasz umysł zaczyna być w strachu.
Znaczenie.
Ale jak to? Ale ja nie wiem, ale ja nie wiem, co się będzie działo za chwilę. A jak będę wiedzieć, dokładnie, jak będzie, będę wiedzieć, co się, co się za chwilę będę, będzie działo, no to jest, i to już jest okej, bo mózg zawsze i umysł nasz chce być pod kontrolą po prostu.
Nakręcamy się.
I jeżeli ja sobie często też robię coś takiego szybciutko, jeżeli jestem w strachu, jeżeli nakręcam się na ten strach, to, to mówię sobie, okej, no to jest złe, ja nie mogę tak zrobić, albo to jest złe, to mnie właśnie będzie, będzie dla mnie niebezpieczne. I w momencie sobie tak te rzeczy, które, którymi nazywam, e, na przykład, że o, niebezpieczeństwo jest tutaj, ja, ja, em, to jest dla mnie złe, ja nie, ja nie mogę tego zrobić, bo, do, bo to mnie na przykład weźmie na kolejne, y, w strefie nie, niekomfortu będę, tak? Mówię, okej, skoro ja to nazywam czymś złym, jeżeli wezmę to słowo zło, że to jest złe dla mnie, to jest po prostu coś. Tak jakby to jest, to jest, to nie ma, nie ma żadnej energii, tak? Nie ma, nie ma emocji dobra i zła, tylko jest to coś. Więc, więc tak jakby ja nie mam, ten strach obniża się, bo nie został czymś nazwany. Na mnie osobiście to naprawdę bardzo działa, bo, bo yy, nasz umysł, jeszcze raz powtórzę, chce za wszelką cenę wiedzieć, chce coś za wszelką cenę nazwać. Jeżeli pozbawiamy tak jakby tego y, naszego strachu punktu zaczepienia, bo ojej, ale przecież jak to, to nie jest złe, to znaczy, to co ja mam robić? Okej, może nasz umysł w tym momencie jest tak jakby, no o Jezu, ale co jest grane, co jest grane, tak? Ale z drugiej strony nie mamy tego strachu, czyli stajemy, my to nazywamy, że stajemy tak trochę wyżej, tak? Albo stajemy tak trochę obok, patrzymy, ale to wcale nie jest takie straszne, to wcale nie jest takie niebezpieczne. Albo to wcale nie, nie spowoduje, że ja po prostu, nie wiem, yy, będę się strasznie bać. Tak jakby od, yy, strach to jest tak jakby dolewanie i nazywanie rzeczy w sposób negatywny, to jest takie dolewanie oliwy do ognia, tak? Ta oliwa, nic się z nią nie dzieje, ta oliwa jest po prostu, a jeżeli się doda tego ognia do tej oliwy, tak, i to wszystko się zapali, no to wiadomo, że będzie coraz większe i my nie będziemy sobie w stanie dać rady z tym naszym strachem. Ale z drugiej strony, jeżeli odetniemy, to okej, to po prostu jest.
Tak.
Nazywamy rzeczy takie, jakie są, okej, no dobrze, te schody są bardzo strome w tym momencie, tak? No okej, ja się nie będę bała tych, tylko będę bezpieczniej szła, tak? I nie muszę się tego bać.
Mhm.
To jest taki bardzo podstawowy, ale, ale nie nazywam, że o Boże, te strony, te schody są tak niebezpieczne, że ja na pewno się zaraz przewrócę.
Tak, czyli
Nie dolewam tej energii, tak? Nie dodaję tej, e, oliwy do ognia, jak to się mówi, więc...
tak, tak. To, co, to, co mówisz, to jest bardzo ważne, bo właśnie e, i to jest może, tak chciałam powiedzieć, chyba najważniejsza rzecz, bo e, my sobie nie zdajemy sprawy, jak coś się dzieje, że my używamy słów, które budują to nasze doświadczenie emocjonalne strachu. Czyli ta konwersacja, która się odbywa w naszej głowie, ona nie pomaga nam mniej, ona nas nakręca coraz bardziej, ona aktywuje praktycznie całe ciało nasze, że coraz bardziej czujemy, więc to, co Marta właśnie powiedziałaś, to jest świetne, bo trzeba zauważyć tą rozmowę, czyli mówię, okej, jakie myśli, co ja mówię na ten temat i starać się i, i, i zmienić się na takie, które spowodują albo neutralizację, czyli okej, okay, jeżeli ja mogę zmienić te myśli, to, to jest świetne, to ja mam tą siłę, co to są tylko myśli. Myśli są tylko te rzeczy, które ja zauważam, że są. Czyli one nie mają żadnej, to nie jest jakiś potwór, to nie jest nic, to jest to, co my sobie sami tworzymy. Jedna rzecz, co Marta też chciałam powiedzieć, że niektórzy ludzie, niektórzy mogą się nie zgodzić do końca z tym, co mówimy, bo mówią, no tak, ale rzeczy się dzieją i jak sobie z tym nie radzić, bo strach przychodzi.
Hmm.
Tak, absolutnie, rzeczy się dzieją i my nie mamy na tym absolutnie wpływu, jak one się wydarzyły, bo się wydarzyły, prawda? Ale tak jak będę powtarzała zawsze, my mamy wybór, jakie myśli będziemy myśleli na temat tego. Pewnie, że możemy zareagować i burza się zacznie i zaczniemy się bać i zaczniemy to wszystko. Najważniejsze jest wziąć głębokie oddechy. Wtedy aktywujemy zupełnie inną reakcję w naszym ciele. Nasze ciało jest to, co reaguje i co nas nakręca. Więc oddech i zmiana właśnie te ręce do góry to zmienia całkowicie tą neurologię i wtedy możemy wybrać w takich bardzo silnych momentach strachu to, co my chcemy myśleć. To jest, to jest takie właśnie zabawne, prawda? Więc to bardzo ważne, Marta, co powiedziałaś, bo jest to takie, mi się wydaje, na każdy dzień, jak sobie dawać radę, jak coś się nagle takiego zaczyna wydarzy-, wydarzać, prawda? Dziać.
Tak, najważniejsze, żeby po prostu wziąć ten głęboki oddech i zobaczyć, skąd my wychodzimy. Czy to jest taka nasza zdarta płyta w naszej głowie, która ciągle, okej, to ja muszę się bać, to ja muszę się bać, bo to jest niebezpieczne. Czy to jest, em, tak naprawdę stanięcie się, ja bym to nazwała stanięcie się, wiecie, w swojej, w swojej prawdzie i w swoim, em, swojej otwartości na to, co my tak naprawdę chcemy zrobić, bo ten strach, jeszcze raz powtórzę, zawsze będzie nas trzymać bezpiecznie. Nasz umysł zawsze chce, żebyśmy my byli bezpieczni i ono zawsze musi wiedzieć. Jeżeli zaczyna się coś, co nie jest, ale ja nie wiem, to już ucinamy głowę.
Tak.
Po prostu w tym momencie zaczynamy panikować, zaczynamy mieć strach, bo nie wiemy, co mamy zrobić. A my nie zawsze, nie musimy wiedzieć, co mamy robić. Najważniejsze, że, że
Właśnie w ogóle nie musimy wiedzieć. Jak będziemy w sercu, to nie musimy nic wiedzieć, ale to na inne filmy, to na inne, na inne, tak.
tak, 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 żeby, żeby wiedzieć tylko jedną rzecz, żeby jedną rzecz, żeby na przykład stanąć się do siebie, stanąć się, okej, dobra, mam strach, wiem, co z tym zrobić.
Tak.
I to jedną rzecz musisz wiedzieć, nic więcej. I później ta otwartość do siebie powoduje, że przychodzą inne myśli, że, że mamy tą przestrzeń w swojej mózgownicy, jak to się mówi, żeby, żeby zaprosić inne rzeczy, które nam pozwolą naprawdę w całym, ja to w stu procentach jestem, że tak powiem, potwierdzeniem tego, żeby wykreować, co naprawdę chcemy i nic więcej.
Tak. Tak, tak, tak. Ale co jeszcze też, Marta, chciałam powiedzieć? I to też chciałam powiedzieć jako e, przymiarkę na następne jakieś wideo, na następne wideo, które nakręcimy. I jak ja tutaj w Australii nakręciłam też takie wideo odnośnie tego, że strach w sumie jest takim, e, takimi reflektorami, które nam pokazuje, że to jest moment na swój własny rozwój. Bo ten strach gdzieś został stworzony względem jakiejś historii dawno temu i nas zabezpieczał przed czymś, żebyśmy czegoś nie doświadczyli, prawda? Więc trzyma nas w jakichś, w jakichś tam przekonaniach. Ale to jest moment, jak już człowiek już będzie bardziej taki mocniejszy, dawał, który sobie będzie dobrze dawał radę, jak sobie dawać radę ze strachem, to wtedy w momencie, kiedy się strach pojawia, można zobaczyć, co to jest, czego ja się tak naprawdę boję i wejść, dowiedzieć się, że to jest jakieś stare przekonanie, gdzie może miałam pięć lat, jak uwierzyłam, że tak jest, a teraz jest ten czas, żeby właśnie <laughs> zobaczyć to i naprawdę zrobić jakąś decyzję, podjąć fajną decyzję, ucieszyć się, więc ja to nazywam, to jest strach jest czasami reflektorem, zawsze w sumie jest reflektorem, światłem, oznaczeniem, że to jest moment naszego rozwoju, zmiany i w ogóle, ja nie wiem, fantastycznej decyzji, prawda?
Tak, tak. Strach z drugiej strony pozwala nam na kreację, bo widzimy i robimy coś innego, idziemy, idziemy dalej.
Tak.
Więc zapraszamy Was do strachu tak naprawdę, bo to jest fajne.
<laughs> Tak.
Mimo tego, że to brzmi kompletnie bez sensu, ale tutaj dla mózgu brzmi bez sensu, ale dla naszego serca jest sens.
Tak. I jeszcze, jeszcze Marta, zanim skończymy, tak, to też jest ważne, bo też ja wiem, że to jest trudno, żeby tak doszło, żeby tak zrozumieć, ale uwierzcie mi, w dzisiejszych czasach jest to udowodnione, że strach jest jakby syntetycznym produktem części jakby komputerowej naszego mózgu. To jest jakby komputer i on jest zaprogramowany, że musi kreować w kółko ten strach. On nie rozumie, co jest dobre dla nas, co nie. On musi nas trzymać bezpiecznie. W jaki sposób my stworzyliśmy sobie bezpieczeństwo i przeżyliśmy to, to nasz mózg będzie chciał nas nadal trzymać bezpiecznie, więc Uwierzcie mi, strach nie istnieje do momentu, kiedy go my sami sobie nie stworzymy więcej. Więc my mamy całkowicie kontrolę nad tym, co się dzieje w naszej głowie, wybierać myśli, które będą tworzyły rzeczywistość taką, gdzie będzie dużo słońca, szczęścia, radości względem wyboru myśli, jakie sobie wybieramy w głowie i wyobrażamy wizję naszej przyszłości.
Tak jest. Kochani, więc e, zapraszamy do rozmowy o strachu, zapraszamy do podzielenia się waszym strachem.
Tak, przykłady.
Um,
Albo jak naprawdę są jakieś szczególne problemy i nie wiecie, jak z tego wyjść, to jesteśmy tutaj dla Was i, i chcemy jak najbardziej pomóc.
tak jest. Chcemy, chcemy, o, bo tak naprawdę jeszcze coś tylko dodam, że to e, jeżeli nawet,
My tak będziemy dodawały dzisiaj chyba dużo.
no, e, wiesz, kontakt z nami nie polega na tym, że my za was odwalimy robotę, bo to wy tą robotę odwalicie, ale, ale zawsze możemy mm, wam dać jako, jakieś po prostu narzędzie do tego.
<laughs>
Więc serdecznie zapraszamy do kontaktu z nami i do dzielenia się komentarzami i, i swoją historią. Dziękujemy.
Super. No i teraz dziękujemy bardzo.
Dzięki, Kasia.
Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Pa.